Witajcie w następnym odcinku Co u Patola! Jak zawsze od niepamiętnych czasów, czyli od tygodnia temu, staram się utrzymać pato aktualizację w każdy piątek o dwudziestej czasu polskiego. dwudziestego dziewiątego października powiadasz. Idzie pewien temat chustki, bo za dwa dni będzie Halloween, więc trzeba zacząć się ubierać. Chociaż z moją twarzą właściwie nawet nie muszę się przebierać, no ale dobra, chustka robi to, co robi. Dobra, nieważne, słuchajcie. E, dziękuję, jest, ludzie, jestem w szoku za odzew. Ja myślałem, znaczy nie, słuchajcie, no dwieście osiemdziesiąt dziewięć komentarzy było na tym filmiku z <clears throat> tydzień temu z aktualizacji, znaczy no, co u Patola, tak? Ja jestem w szoku, w szoku, bo ludzie, no kto, kto, kogo interesuje tam jakieś, to, co, gdzie ja jestem, co ja pieprzę do kamery, jakie głupoty, co gadam, więc no trochę miło mi, że tyle taki odzew jest, bo mówię, ostatnio nam oglądalność spadła, ale to jest normalne, ludzie, no Jezu, niektórym się przejada temat, czyli też te filmiki są spóźnione, więc tak mówię, no coś, coś żeby było na kanale aktualnego, co się dzieje u mnie na przykład, nie? Więc no kurde ludzie, aż mi głupio jest, aż mi głupio jest, bo bym chciał na wszystkie pytania odpowiedzieć, ale dobra, będę robił tak jak pan Zaz, odpowiadał na trzy pytania, znaczy nie, będę wchodził w temat, czy to jest pytanie, czy komentarz trzech e, najbardziej lajkowanych komentarzy, tak? Więc akurat w tym, co się tam tydzień temu wrzuciłem, są, jest jeden komentarz i dwa pytania akurat, które są najbardziej lajkowane. Ale zanim do tego dojdę, jestem w Kanadzie, pięćdziesiąt kilometrów od granicy. Niedługo przekraczam granicę. E, pompa, kurde! Pompa na zachód amerykański. Więc jestem w prowincji Ontario, pięćdziesiąt kilometrów od miasta Detroit, gdzie będę przekraczał granicę niedługo. E, co jeszcze mogę powiedzieć? No chyba to wszystko, nie? Posiedziałem cztery dni w domu, cztery i pół. Więc no dojadę na moje rozładunki, rozładunek na następny wtorek, więc nie ma pośpiechu, no ale jednak te, te tysiąc kilometrów dziennie trzeba robić. Więc dobra, słuchajcie, pierwsze pytanie do patoaktualizacji. Tymiec, który zdobył sto jedenaście lajków na swoim pytaniu akurat. Pytanie do patoaktualizacji. Ile teraz pracujesz w roku, a ile siedzisz na wakacjach? Słuchajcie, no ja staram się Jak najwięcej wakacji brać. Wiadomo, nie stać mnie, bo nie jestem jakimś milionerem. Więc e, rocznie trzy miesiące, no tak chciałbym zejść z ciężarówek. I naprawdę jestem wdzięczny losowi, że mogę sobie na to pozwolić. Naprawdę wdzięczny jestem, bo to nie chodzi o chwalenie się czy, czy cokolwiek. Więc te, ja tak nie lubię może troszeczkę o sobie pod tym względem opowiadać, bo, bo nie każdy może sobie pozwolić. Niektórzy sobie mogą na, na więcej pozwolić. Ja akurat no, mogę sobie na tyle pozwolić, bo mieszkam poza Montrealem, więc płacę o wiele taniej za, za mieszkanie, znaczy za mieszkanie, za, za kup, wykup, kupno domu. Płacę jedną trzecią, co bym płacił i to praktycznie pozwala mi na wakacje trzymiesięczne, tak? Dużo ludzi też potem mówi, jak tam wrzucam te filmiki z Patol T V on Tour, a że ja, kurde, oszczędzam na tym, na tym, no ludzie, no ale trzy miesiące wakacji właśnie to jest to, oszczędzam właśnie, no więc ja nie szastam, nie, nie, nie biorę sobie dwóch tygodni wakacji full wypas, tylko trzy miesiące minimum, kurde, wydania pieniędzy, no bo ludziska, bo mi nie stać, no, no szczerze mówię, tak, co i tak dziękuję losowi, że mogę sobie na to pozwolić, nie? Teraz dochodzi jeszcze, staram się brać miesiąc też na, na święta, nie? Więc tak na ogół cztery miesiące bez pracy w ciągu roku. Zobaczymy, jak długo pociągnę, tak, bo to chodzi, wiadomo, no to trzeba się wyrobić, tak? Więc taki plan jest i naprawdę dziękuję losowi, że mogę sobie na to pozwolić, nie? Więc to nie chodzi o żadne chwalenie się czy co, ale mówię, no staram się to też na, na minimum. Więc ja nie szastam kasą, nie, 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 nie dlatego jeżdżę po takich, kurde, jakichś e, hotelach w kontenerach i jak najtańsze. Samochód zawsze w Polsce też musi być, to jest duży koszt, no i największy koszt, wiadomo, to są to jest bilety, a reszta to wszystko, to jest wszystko na minimum, nie? Ty, co to, kurde, co to mi tutaj tak, coś mi to wkurza, tak jakby, ty, co to jest? Tak światło pada, czy, czy ja się ten, co to jest, światło tak pada? Czy źle ogolony może jestem? Więc, więc tak, no, tak to mniej więcej wygląda, no, jeżeli chodzi o te wakacje. Dobra. Słuchajcie, drugie pytanie, które zdobyło, znaczy to akurat chyba nie jest pytanie. A nie, to jest też pytanie. siedemdziesiąt dziewięć lajków. Marcin Jazda, <laughs> o Marcin Jazda niekontrolowana, zapraszam na jego kanał, ziomal z Kanady. Gdzie ty, kurde, szefie, mieszkasz? W Saskatchewan, tak? Czy, czy w Albercie? Kurde, już nie pamiętam, masz, wiem, zapraszam na jego kanał. Marcin Jazda niekontrolowana, też tak jak widać. Znaczy wyczuć, że to jest też taki gostek trochę popierniczony, w dobrym sensie.
W mój styl gostka, tak? W moim <laughs> stylu. Znaczy nie, no, nie, no widać, że taki luzak, no o to chodzi. No nie, nie, nie zrozumcie mnie źle. Nie, nie to, że ten, tylko że po prostu e, lubię luzaków, o, luzackie podejście, nie? Więc mówię popieprzony, ale to mówię, ja sam o, sie, o sobie mówię, że jestem popierdolony, ale to mówię oczywiście, ja to uważam jako plus bycie popierdolonym, nie? Bo bycie normalnym na tym świecie to nie jest normalne. Tylko się ludzie, normalni ludzie się męczą na świecie, ludzie popierdoleni żyją na maksa i odnajdują się w społeczeństwie. Dobra, ludzie, nie chodzi o to. Więc Marcin, jazda niekontrolowana, napisałeś. A też będziesz rowerem jeździł. Nie, ja nie będę rowerem jeździł. Nie, nie, rowerem jeździć nie. Nie będę, bo nie. Bo nie chce mi się na rowerze jeździć na pauzach. Nie, tego nie. Więc to zostawię, zostawię panu Zazu. Pan Zaz niech jeździ na rowerze, ja nie jeżdżę na rowerze. Nie będę na rowerze jeździł, nie, nie chce mi się, nie chce mi się. Jakiekolwiek ćwiczenia będę robił na, w domu, jak jestem z powrotem w domu te kilka dni, a na rowerze jeździć podczas pauz nie chcę, nie, nie chce mi się, nie. Więc sorki, no nie, nie, znaczy sorki, to nie mam do kogo sorki mówić, ale nie. Dobra, ale ty, słuchajcie, no, ale nie bądźmy małostkowi, po co, kurde, e, czy będę na rowerze jeździł? Nikogo to nie powinno interesować, Marcin, ciebie jak najmniej, kurde, no szefie. A czekajcie, i następne pytanie, sześćdziesiąt osiem lajków zdobyło, znaczy to nie było pytanie już. Damian Tupak jeden napisał, tęsknię, tęsknię na wkurwami na truckstopie, za El Tigre, za dziwkami pukającymi do drzwi, za lodówką, za tym, co było świetne. No ludzie, no tak czasami bywa, no nie wiem, trochę mniej może nagrywam z trasy, więc może trochę mniej takich sytuacji jest, ale chcę dojść, kurde, do, do ładu z, z datami na, nagrań. Nie chcę cały czas być do tyłu, kurde, o kilka miesięcy, tak jak z polskimi filmami, więc jak tylko te polskie, zostały może jeszcze trzy części, czy dwie. E, następna, która się pojawi dzisiaj, się, wczoraj, wczoraj się pojawiła jedna, więc następna będzie czwartek, piątek, sobota, w niedzielę. Może jeszcze z dwie później zostaną. Więc no nie wiem, spontan, ludzie, no ja ze spontana nagrywam, to nie jest nigdy planowane, więc to, że wkurwami na truckstopie, no wkurwy, słuchajcie, no teraz jeżdżę jakimiś ciężarówkami, które troszeczkę mniej się psują, więc, więc wiadomo, że mniej mięsa idzie. Dziwki pukające do drzwi, staram się nie, sta-, nie stawać na takich truckstopach, nie? Teraz mam już takich dużych klientów, że to raczej masz taką trasę wybraną, nie, nie trzeba jeździć po jakichś dziurach, więc dlatego może to też nie ma takich akcji. I lodówka, no lodówka mi się, a słuchajcie, no lodówka akurat mi się też otwiera, ale akurat tego nie, nie nagrałem. Lodówkę zamykam. Lodówkę zamykam. Niestety trzeba e, trzymać, żeby lodówka się nie otwierała. A to kurde też powinienem właściwie pokazać, ale zdążyłem wyczaić, że lodówka się otwiera E, zdążyłem wyczaić, zanim się wkurwiłem, więc, więc nie było się na co nawet wkurwiać, nie? Więc ludziska, no, no nie wiem, no tak to idzie, no spontan. Czasami jest yy, fajniejszy spontan, czasami nudniejszy, no. Tak to idzie, no tak to idzie, więc starsze, stare czasy zawsze były dobre, no jakieś może inaczej, więcej weny może było nagrania, czy coś. Teraz może trochę mniej nagrywam w trasie, ale trzeba powrócić może do, do takich nagrań typowo trasowych i może będzie wtedy więcej wkurw, będzie więcej weny, żeby trochę dać do czadu, do czajnika dopierdolić, nie? Więc ten, więc ludziska, dziękuję za tą uwagę. Pamiętajcie, szefuniu, daj like, znaczy lajka nie musisz dać, daj suba, szefie, szefuniu, szefuniowa, szefuniowo, daj lajka, co ci zależy, nie bądź żyłą, dasz mi lajka, mnie to dopinguje, żeby nagrywać jakieś gówno, jeszcze więcej gówna, no bo ja widzę, że ktoś, że ktoś dał, yy, znaczy nie lajka, sorry, subskrypcję dał, widzę, że ktoś chce, kurwa, tego gówna oglądać, nawet jak nie oglądasz, ale dla mnie to daje, mi to daje kopa w tyłek, żeby nagrać następne coś, no. A chcę dojść do stu tysięcy subskrypcji, jako będąc gostkiem, który nie powinien mieć w ogóle tysiąca subskrypcji. Ja mam sto tysięcy, więc ludzie, bądźcie litośni, miejcie litość, gościuwo, dziadku, babciu, dziecko, pies, kotek, pluszaku. Daj tego kurwa lajka, co ci kurwa zależy tego, nie kurwa żadnego lajka, tylko kurwa daj tego subskrypcję, kurwa pierdolona, no kurwa. No. Może wtedy się bardziej uspokoję, no. Dobra, nie, ludzie, dziękuję jeszcze raz za uwagę. Głupie te aktualiza- <laughs> aktualizacje są, ale dobra, no. Coś trzeba robić, coś jest na bieżąco, przynajmniej chociaż raz u mnie na kanale na bieżąco. No, dziękuję za uwagę. Pamiętajcie, dajcie jakieś komentarze. Trzy najlepsze, znaczy nie najlepsze, trzy, które mają najwięcej lajków. To może być nawet najgłupszy komentarz albo najgłupsze pytanie. Trzy najbardziej lajkowane komentarze czy pytania będą odpowiadane albo będą poruszane, więc bez, nie bez limitu, bez, nie bez okresu. Kurde, jak, jak to powiedzieć? Bez cenzury u Tigera. Pato aktualizacja! Nie będę krzyczał tego słowa co zawsze, ale <clears throat> uciekajcie!